Witam Państwa. Teraz zamierzam zwrócić Państwa uwagę na kilka aspektów i nauk o rozwoju duchowym, które moim zdaniem są fałszywe. Uzasadnię, co na to wskazuje i pokażę bezsens tych, w cudzysłowie, nauk. Wiele się bowiem namnożyło różnych teorii na temat, czym jest duchowość i jak się rozwijać. Większość to niestety, ale przysłowiowa ściema i manipulacja przeprowadzana w celu zapobieżenia rozwojowi. Mnóstwo jest również teorii infantylnych, będących efektem czystego chcieństwa i radosnej twórczości. Każdy z tak zwanych nauczycieli duchowych wrzuca swoje 3 grosze, często 3 po 3, na podstawie swoich domniemań lub poniesionych swoją egzaltacją. A domniemania popierają nie wiedzą i doświadczeniem, a tylko mnóstwem wzniosłych przymiotników. Interpretując różne fakty, przekonania i nauki, należy pamiętać o tym, komu zależy na odpowiednim przedstawieniu treści tych nauk. Należy pamiętać, kto tu rządzi i na czym zależy rządzącym. Nazywam tych rządzących władcami tego świata. Jacy władcy są, to zawsze było jasne, a świadczy o tym chociażby okrutna historia tej cywilizacji. Teraz szczególnie dobitnie wychodzą na jaw wprost niewiarygodne fakty, w które wręcz trudno uwierzyć, bo tak zwanym normalnym ludziom nie mieści się w głowie taki poziom podłości, jaki oni reprezentują. Pełno jest informacji o tym w internecie. Na pewno takim nie zależy na rozwoju świadomości, bo ona pociągnie za sobą odmówienie im posłuszeństwa, obalenie ich rządów i pociągnięcie ich do odpowiedzialności. Dlatego robią wszystko, co mogą, ażeby powstrzymać rozwój. Jedną z metod jest podawanie fałszywych danych i szerzenie strachu i lęku. Poprzez to kierowanie uwagi na chciane przez nich wydarzenia. Bo jest tak, że za uwagą podąża sprawczość. To znaczy, jeśli dany wariant rzeczywistości jest możliwy i wchodzi w skład prawdopodobieństw dla tej rzeczywistości, to skupiona na nim uwaga wywoła właśnie ten wariant.
To się nie stanie, jeśli scenariusza, o którym myślimy, nie ma w zbiorze scenariuszy dla danej rzeczywistości. Zbiór scenariuszy jest duży, nawet bardzo duży, ale nie nieograniczony i niektórych wariantów po prostu tam nie ma. Te warianty rzeczywistości są również nazywane ścieżkami czasowymi. Wydarzy się jedna z prawdopodobnych ścieżek wyznaczonych dla danego miejsca przestrzeni. Przestrzeń z kolei wykonać może to, na co ją stać w danym momencie. Ja mówię, że na przykład nie kupisz pomarańczy w sklepie, gdzie są same kartofle. Z soli i wody otrzymasz solankę, a nie wino. To samo jest z wydarzeniami mogącymi się zmaterializować. Przestrzeń nie wykona polecenia, jeśli nie ma do tego substratów, czyli w jej wypadku algorytmów, treści, danych i możliwości nadanych z siatek świadomości. Dokładnie przedstawiam te zależności w hiperfizyce. Link do hiperfizyki jest pod filmem w opisie. W każdym razie należy zdać sobie sprawę z możliwości. Niebranie tego pod uwagę i szerzenie takiej informacji, że absolutnie wszystko jest możliwe i w każdym momencie, jest jedną z fałszywych nauk o duchowości i prowadzi do rozczarowań oraz odwrócenia się od świadomego rozwoju. Jest to sprytne posunięcie ciemnych sił, ażeby zrobić z nauk o rozwoju niewiarygodne oszołomstwo, bo wiadomo, że nie wydarza się wszystko to, co sobie wymyślimy. Jest to empirycznie sprawdzone. A ludzie chętnie idą za fałszywymi naukami, bo sprzedaje się im przyjemne bajeczki, a to na większość działa kojąco. Miło jest wierzyć w bajeczki, bo poprawiają nastrój i dają nadzieję. O tą nadzieję ludziom chodzi. Ale cóż to jest nadzieja? To z jednej strony wiara w to, co byśmy chcieli, i to jest właściwie pozytywne. Ale w nadziei często chodzi o nierealne chcieństwo i liczenie na tak zwany cud, nie biorąc pod uwagę rzeczywistych możliwości na dany moment. Często nadzieja przeczy rozsądkowi i zwalnia od odpowiedzialności. O taką interpretację władcom świata chodzi. Chodzi o życie złudzeniami i nie wtrącanie się do ich rządów. Pozostawienie rzeczywistości jakimś bliżej nieokreślonym mocom w nadziei, że nadzieja rozpatrzy pozytywnie ich oczekiwania i je spełni. Oni nie muszą wobec tego robić czegoś konkretnego i brać odpowiedzialności za to, co robią i co ma się wydarzyć. Nadzieja za nich to załatwi. I tak sobie żyją, nic nie robiąc, a władcy mają wolną rękę. Nikt się im nie wtrąca.
W ten sposób doprowadzono do sytuacji bez wyjścia. Ludzkość została <clears throat> przepraszam. Ludzkość została zaszachowana i dostała mata, bo dopuściła do całkowitego opanowania wszystkich dziedzin życia przez niegodziwców, licząc na nadzieję, że wszystko będzie dobrze, bo nadzieja za nich to załatwi. Mimo wszystko lepsze, przyjemne, uspokajające bajeczki niż strach. Ale do prawdziwego rozwoju nie prowadzą te bajeczki. Jest to jeden z wariantów zatrzymania rozwoju świadomości. Takimi bajeczkami są na przykład religie. Jak doskonała jest ich skuteczność, to widać na każdym kroku. Religie zresztą łączą w sposób bardzo sprytny przyjemną bajkę i straszenie. Istny majstersztyk manipulacji. Jak nie będziesz posłuszny bajce, to czeka cię straszna kara i wieczne potępienie. To jest główny sens religii. Zastrzegam, że mówię tutaj o, jak ja to nazywam, religii stosowanej, a nie ezoterycznej, w której podawane są głębokie prawdy o działaniu przestrzeni. Chociaż w pojęciach starożytnych. Moim zdaniem i ta forma religii jest w tej chwili już niepotrzebna, bo mamy lepsze pojęcia do opisu rzeczywistości niż te ezoteryczno-religijne. Bajka w religiach stosowanych jest dla współczesnych ludzi tak absurdalna, że nie do wiary, jak mogą ją kultywować ludzie mający się za inteligentnych. Wytworem religii, przynajmniej naszej, jest apokalipsa, która w tej chwili stała się wręcz bardzo modna, ze zrozumiałych zresztą względów. Czy apokalipsa mówi prawdę? Czy wydarzą się te wszystkie straszne rzeczy, o których mówi? I czy będzie koniec świata? Biorąc pod uwagę to, co powiedziałam powyżej, niekoniecznie. Co się może wydarzyć, a co nie? Co jest prawdopodobne i skąd się bierze dany scenariusz wydarzeń? Co wiedział i widział święty Jan, a co Nostradamus czy Newton? Dlaczego widzieli to, co widzieli? O tym mówię na warsztatach pod tytułem Ziemia kosmiczna pułapka. Czy apokalipsa może być prawdą? Taki tytuł warsztatu. Co lub kto dyktuje sposób widzenia? Kto rządzi i do czego dążył w momencie, kiedy powstawały przepowiednie? Czemu miała służyć Ziemia i ludzka cywilizacja? Czy jest to wszystko aktualne? O tym mówię tylko na warsztatach, nie publikuję szerzej tych informacji. Także chętnych do poznania tych tematów zapraszam na warsztaty.
Ponieważ religie się już w dużej mierze wygrały i dla wielu ludzi są już śmiesznymi bajkami, wymyślono inny typ religii. Teraz jest to New Age i w nieco inny, bardziej współczesny sposób przekazuje nieco inne bajeczki. Teraz wszystko tłumaczy się teorią kwantową, a nie Bogiem jak kiedyś. A mało kto z tych tłumaczących wie, o co chodzi w teorii kwantowej. Jest to śmietnik niewiedzy ta teoria kwantowa, <laughs> śmietnik niewiedzy współczesnej i fizyki, i ezoteryki. Fizyka też wrzuca wszystko, co niewiadome, do teorii kwantowej. Te New Age'owe bajeczki są częściowo prawdziwe i tym zwodzą ludzi. Gdyby były czystym kłamstwem, to za szybko prawda wyszłaby na jaw. Ale jak są częściowo prawdziwe, to nie tak łatwo się na nich poznać. Wszystko jest ok do pewnego momentu. Kiedy sprawa ma się decydować, następuje delikatny zwrot w ślepą uliczkę. Taką nauką prowadzącą na manowce jest na przykład pozytywne myślenie, idące ręka w rękę z nadzieją. Obie się uzupełniają i dopełniają. Mówią o wierze w chciany rozwój sytuacji. To pozornie jest w porządku. Pozornie. Bo tak tworzy się rzeczywistość. Należy naciskać na przestrzeń i wyciskać z niej to, co chcemy. To nie jest nic złego, bo przestrzeń wręcz oczekuje tego nacisku od nas. Bez niego nic się nie będzie działo. Przestrzeń nie ma wtedy bodźca, ażeby zareagować. Musimy nacisnąć. Ale właśnie, czy samo myślenie, nie poparte żadnymi działaniami, wystarczy? Otóż nie wystarczy. Ale o tym już nauki o nadziei i pozytywnym myśleniu nie mówią, bo nie daj Bóg, ludzie nabraliby mocy sprawczych i zdetronizowali swoich oprawców. Należy mieć nadzieję, że religijny Bóg ich sam przegoni, tylko że ten religijny Bóg to są właśnie oni i sami siebie bynajmniej nie przegonią. A ludziom jest wygodnie myśleć, że samo myślenie wystarczy. Nie potrzeba się wysilać, narażać i ponosić odpowiedzialności. Taki delikwent myśli, że ma czyste sumienie, bo myśli pozytywnie. I ta postawa bardzo mu się podoba i niechętnie chciałby ją zmienić. Władcy świata wiedzieli, co robią, przekazując takie nauki. Trafili w zapotrzebowanie na lenistwo i brak odpowiedzialności. Nie myślcie Państwo, że nie wiem o tym, że samo myślenie jest stwórcze. Jest, ale. Ale autorzy tego przekazu o stwórczym działaniu myślenia zapomnieli dodać, że to działa w ten sposób na wyższych gęstościach niż trzecia, czyli ta, na której żyją nasze ciała.
Tak czy owak, i tam trzeba się myśleniem odpowiednio posługiwać, a jego moc sprawcza zależy od poziomu świadomości, czyli poziomu fraktalnego, do jakiego ten myślący jest w stanie dotrzeć. Tego też autorzy zapomnieli przekazać lub dyskretnie, celowo pominęli. Dużo ludzi rozczarowało się już do idei pozytywnego myślenia i posiadania nadziei. Sprawdzili na sobie słuszność powiedzenia, że nadzieja jest matką głupich. Dużo jednak nowych adeptów tych nauk daje się nabierać na ten łatwy lep. Miejcie się na baczności, a żebyście się nie obudzili z przysłowiową ręką w nocniku. Na teraz to tyle. O następnych pułapkach będę jeszcze opowiadała kiedy indziej. Jak wielu mówi, jak Bóg pozwoli lub jak stanie się to, co ma być. Ja powiem inaczej. Powiem, jak będzie ku temu stworzona przeze mnie sposobność. Do zobaczenia.